Witam Was w kolejnym filmiku. Muszę Wam powiedzieć, że tutaj w tym aparacie, który teraz mam, to jest któryś z kolei, pamięć chyba nie jest dobrana do parametrów tego po prostu tego aparatu, bo ostatnio nagrywałem filmik i mój głos jest tak zniekształcony i nie wiem, czy mnie dobrze słychać w tej chwili, ale nie będę się tym przejmował. Postaram się Wam powiedzieć to, co jest dzisiaj istotne, co mi przyszło do głowy, żeby przekazać tym młodym, początkującym spinningistom o łowieniu w rzece, bo ja jestem teraz nad rzeką, mam połów oczywiście, ale zanim pokażę Wam rybki, to chciałem Wam powiedzieć parę słów bardzo ważnych rzeczy. Po prostu jak rzucicie przynętę, bo zacznę, przystąpię od razu do rzeczy. Więc jeżeli wyrzucicie przynętę w rzece, najlepiej jest wyrzucać na przeciwny brzeg, w stronę przeciwnego brzegu i ta przynęta powolutku spływa. Ale Wam powiem w tej chwili o bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie jak ta przynęta zaczyna spływać i wy zaczynacie ściągać korbą, ściągać przynętę, to zanim zaczniecie ściągać, to nie szarpcie żyłki. Nie róbcie takiego ruchu do góry, bo przynęta wam opadnie na wodę, wy robicie taki ruch do góry, tak się przeważnie robi i zaczyna się zwijanie korbą. Ale ten ruch do góry, wtedy kiedy żyłka jest na lustrze wody, bo ta przynęta opadła na lustro wody, i wtedy kiedy ta żyłka jest na lustrze wody, a wy robicie ten ruch do góry taki, to wyobraźcie sobie, jaki tam jest świst w tej wodzie. Wy tego nie słyszycie, bo rzeka szumi, jak tutaj na przykład w tej chwili rzeka szumi, tego nie słychać. No i oczywiście, nawet gdybyście chcieli nadsłuchać, to tego nie usłyszycie. Ale ryby mają tak doskonały słuch, ponadto w wodzie się 3 razy szybciej roznosi dźwięk niż w powietrzu i ryby doskonale, a szczególnie takie ryby płoche jak klenie, pstrągi, no jazie można powiedzieć też, od razu uciekają. One nie widzą, co się dzieje, ale ten świst, poderwanie tej żyłki powoduje taki świst i te ryby wam uciekają. Wierzcie mi. Także jak rzucicie przynętę na przeciwny brzeg, w stronę przeciwnego brzegu, żyłka wam opadnie, to delikatnie podnieście kij albo w ogóle zacznijcie delikatnie zwijać bez takiego szarpania żyłką. Tego nie róbcie, bo momentalnie ryby, które są w tym rewirze, gdzie no rzuciliście, to odejdą. To odejdą, bo one są wtedy spłoszone. No i jeszcze wam powiem o takiej rzeczy, jak ściąganie przynęty, bo zawsze o tym mówię i są poradniki na ten temat, ale tu w tym przypadku, no wam powiem i przypomnę przede wszystkim, żebyście nie ściągali szybko, jak idziecie łowić klenie, żebyście nie ściągali szybko przynęty. Dlatego, że kleń Atakuje wszystko, co bardzo wolno się porusza. Owszem, są takie smużaki na powierzchni i tak dalej, ale to trzeba też ściągać powoli. Nie można ściągać szybko. Jak przynęta już dostanie się w nurt, spłynie wam i zacznie nurt ją po prostu pchać do dołu, to ten nurt już robi tą akcję przynęty. Wobler na przykład pracuje doskonale w nurcie i nie trzeba nim wcale przyspieszać. Wystarczy leciutko korbą, tak leniwie, no ledwo co. Takie nawet przerywane ruchy robić, żeby ten wobler bardzo wolno pracował, bo nurt już mu nadaje odpowiednią pracę. I pamiętajcie, że przynęta nie ma zadowalać was, że pracuje i to tamto, to każdy uważa, że wtedy przynęta jest łowna. Nieprawda. Przynęta musi zwabić rybę, a nie rybę wystraszyć. Owszem, ryba się zainteresuje taką przynętą, ale ta ryba ją nie pochwyci. Po prostu jak coś jest bardzo agresywne, to ryba stara się albo zgasić, albo rezygnuje, puka tylko przynętę. A jak przynęta wolno pracuje, bo przynęta musi być imitacją pokarmu. Ryba musi wiedzieć, że coś jest łatwego do pochwycenia. Ona nie będzie goniła za czymś takim, co jest takie jakieś aktywne, ruchliwe, ma pełno wigoru. Po prostu rybę trzeba zwabić, żeby rybę przekonać, że to jest dostępne, że to jej zaraz nie ucieknie. Ryba musi o tym wiedzieć. I wtedy ta ryba wam zaatakuje, taka jak kleń, jaź. No teraz wam pokażę rybki. Połów swój. Ze 4 godziny, ze 4 godziny tu jestem w różnych miejscach i tak te rybki poprzenosiłem, miałem w dwóch siatkach. Niektórzy mówią, że ja ryby męczę. Ja ryby trzymam w nurcie, w dwóch siatkach, jak mam większy połów, do pilnowania przenoszę do jednej siatki, żeby było to sprawne. Ale ryby generalnie trzymam w dwóch siatkach, mam dwie duże siatki, odpowiednio oczywiście. Nigdy takie połowy nie są, żeby w tych dwóch siatkach były po prostu te ryby męczone. One są, mówię jeszcze raz, w nurcie, później je puszczam i wszystko gra. Ale teraz mam dzisiaj mniej rybek i pokażę wam jedną siatkę. Takie rybki, okonie, klenie, sportowe klenie, jaź piękny. A bolenia mam. Nieduży boleń, ale fajny. Postaram się wam pokazywać te rybki i puszczać, bo nie będę ich męczył. Zaczniemy od bolenia. Boleń, nieduży, malutki bolec. Ej, chciałbym mieć fotkę z nim. I ma ładne czerwone płetwy.
Nieduży bolczyk, ale zobaczcie, pełen wigoru, siły, wraca do wody. Buziaczek. Hop. A! Moment, który cieszy, nie przynajmniej. Po kolei to się złapie. Garnuszek, żeby nie uciekł, bo on jest... O! Pół kilo może nie ma, ale... Zobaczcie, jaki piękny. Klenik sportowy, sportowo-zawodowy, może sportowo-amatorski, nie wiem. Klenik, torpedka. Nie? No, chyba zdążył się sfotografować. A teraz wam pokażę jazika. Jaź! Kopnął niesamowicie. Taki nieduży jaź, ale patrzcie, jaka piękna ryba. Po prostu cudo. Wiecznie wycałowany. Trudno. Oj! No, ten jest chyba największy dzisiaj klenik. Ja wiem, czy największy, ale patrzcie, jaka ryba. Radocha, mówię wam, to jest takie kopanie. A widzicie? Jeszcze mi aparat zachlapie i nie skończę wam pokazywać. No ale ostatni. Oj, ten to już jest naprawdę sportowy. To jest klenik sportowy. Proszę bardzo. No, zaczyna po prostu swój debiut w sporcie.
Buziaczek. Do tego puszczę tak normalnie. O, hops. No i cóż, na razie. Ha, ha, ha.
Powiem wam, że jak będziecie chcieli na drapieżne rybki łowić sobie, to najlepiej z rana. Z rana po prostu są najlepsze brania. Wieczorem są bardzo delikatne brania, trzeba jeszcze wolniej przynętę prowadzić, a z rana macie większe szanse. No i dopowiem jeszcze to, że wszystkie te rybki zrobiłem na liderka do słoika. Na razie.